Witam, w dzisiejszym filmie pokażemy sobie, co to są przedziały liczbowe, w jaki sposób możemy zaznaczyć te przedziały liczbowe, kiedy zaznaczamy nawiasy zamknięte, kiedy otwarte, kiedy na osi rysujemy kółka otwarte, a kiedy zamknięte. Macie tutaj wypisane trochę wiadomości teoretycznych i widzimy na pierwszym tutaj rysunku mamy przedział obustronnie domknięty od dwójki do piątki domkniętej z obu stron i kółeczka są zamalowane. Zawsze jak będziemy mieli na osi kółeczko zamalowane, to będziemy mieli tutaj nawiasy domknięte. W tę stronę albo w tę stronę. I co to oznacza? Oznacza to, że w tym przedziale znajduje się wszystko od dwójki do piątki, czyli wszystko, co jest pomiędzy 2 i 5, ale także dwójka i także piątka. Czyli do tego przedziału na pewno należy dwójka, na pewno należy 2,1, 2,5, 3, 3,5, 4,5, 4,9, no a także 5. Natomiast tutaj poniżej mamy przykład, też jest przedział od dwójki do piątki, ale mamy tutaj kółeczka otwarte i nawiasy też otwarte. Widzimy więc, że jeśli mam na osi kółeczko otwarte, to będę zaznaczał przedział używając nawiasów otwartych. I to oznacza, że wszystko, co należy do tego przedziału, to są liczby pomiędzy dwójką a piątką, czyli na przykład 2,1, 2,5, 3, 3,5, 4,5, 4,9, ale sama dwójka i piątka już nie. Czyli w odróżnieniu od tego, co było tutaj, otwarta kropka oznacza, że dwójka i piątka już nie należy do tego przedziału. No i oczywiście mogą być różne kombinacje. Tutaj macie, mogą być przedziały z jednej strony domknięte, a z drugiej otwarte, czyli tutaj na przykład jak mamy od dwójki do piątki, dwójka jest zamalowana, to znaczy, że dwójka zawiera się w tym przedziale, ale piątka już nie. Tutaj na odwrót od dwójki do piątki. No i tutaj mamy od dwójki do plus nieskończoności. Przy plus nieskończoności oczywiście zawsze te nawiasy są otwarte, także tutaj w ogóle nie ma o czym dyskutować. Natomiast od minus nieskończoności do piątki też przy minus nieskończoności te nawiasy są otwarte. Czyli podsumowując, nawiasy domknięte oznaczają zamalowane kropki na osi i oznaczają, że mamy do czynienia z takim przedziałem, gdzie mamy od jakiejś liczby do jakiejś liczby łącznie, czyli razem z tymi liczbami. Oczywiście, jeśli będą nawiasy domknięte z obu stron, bo gdyby były domknięte tylko z jednej, no to wtedy tam, gdzie nawias jest domknięty, wtedy tam ta liczba należy. Natomiast nawiasy otwarte oznaczają na osi kółka otwarte, czyli niezamalowane i wtedy dana liczba nie zawiera się w danym przedziale.
Teraz zarówno na przedziałach, jak i na zbiorach, ale my tutaj skupimy się tak naprawdę na przedziałach, możemy wyróżnić kilka podstawowych działań. Jest to przede wszystkim suma, iloczyn, różnica oraz dopełnienie. I tutaj macie przykład. Suma. Sumę oznaczamy tutaj symbolem U. No tak jak mamy w słowie suma, druga litera to U, dlatego symbol sumy to jest U, można sobie to skojarzyć w ten sposób. I widzimy przedział A od jedynki do trójki z prawej strony domknięty, B od dwójki do czwórki z lewej strony domknięty. Suma to jest wszystko, co znajduje się w tych obu przedziałach. Nie musi być w obu z nich, wystarczy, że będzie w jednym i już będzie zawierało się w sumie. Czyli tutaj widzimy, że mamy przedział od jedynki do czwórki, czyli jakby suma tych dwóch przedziałów to jest właśnie moja suma. Dalej mamy druga rzecz, czyli część wspólna iloczyn, takie odwrócone U. No i część wspólna to jest to, co zawiera się i w tym, i w tym przedziale jednocześnie. Czyli widzimy tutaj zaszarzona część, to jest ta, która jest i w A, i w B. Mamy od dwójki do trójki. Dwójka jest zamknięta, ponieważ jest i w A, i w B. I tak samo trójka też jest zamknięta, zamalowana, bo też jest i w A, i w B. Czyli tutaj możemy zamalować, jeśli odpowiemy sobie pozytywnie na takie pytanie, czy dana liczba zawiera się i w tym, i w tym przedziale. Jeśli będzie się zawierała i w tym, i w tym, to wtedy otwieram. Jeśli nie, to wtedy kółeczko będzie otwarte i nawias też otwarty. Różnica AB, co to oznacza? Oznacza to, że w tej różnicy będzie to, co zawiera się w przedziale A, a nie ma w B. Czyli tutaj widzimy ta zaszarzona część i zadajmy sobie pytanie na temat dwójki. Czy dwójka jest w A? No jest w A. A czy nie ma jej w B? Jest w B, czyli ja nie odpowiedziałem twierdząco na te dwa pytania, czyli nie została spełniona zasada różnicy, że w różnicy jest to, co jest w A, a nie ma w B, więc skoro nie została spełniona ta zasada, więc tutaj muszę otworzyć, tak? Gdyby tutaj była dwójeczka otwarta, tak? To wtedy oznaczałoby, że jest w A, a nie ma w B. I wtedy tutaj domknąłbym w tej różnicy. No i dopełnienie A to jest wszystko poza A, czyli jeśli mamy nasz przedział A od jedynki do trójki, jedynka jest otwarta, czyli nie ma jej w A, więc będzie w dopełnieniu, czyli w tym, co jest poza A, dlatego tu jest domknięte. Natomiast trójka jest w A, więc nie będzie jej w dopełnieniu, dlatego tutaj jest otwarte. No i teraz zróbmy sobie taki prosty przykład. Powiedzmy, że przedział A wymyślę sobie od minus nieskończoności do domkniętego zera, natomiast B będzie powiedzmy od domkniętej minus czwórki do szóstki otwartej, tak? No i teraz po kolei wypiszemy sobie, najlepiej jeszcze wcześniej sobie narysować oś, zaznaczyć na tej osi nasz przedział A. Tutaj będzie 0, tak? 0 jest domknięte, czyli tutaj leci nasz przedział A. To jest mój przedział A. Natomiast przedział B będzie od minus czwórki do szóstki, więc kółeczko otwarte. Tutaj będzie mój przedział B. No i po kolei teraz lecimy sobie sumę. Suma to jest wszystko, co jest w tych obu przedziałach, czyli widzę, że jakbym połączył te dwa przedziały, to będzie od minus nieskończoności do szóstki otwarty. Dalej część wspólna A i B tych dwóch przedziałów. No widzę, że część wspólna będzie tutaj od minus czwórki do zera, czyli piszę sobie od minus czwórki do zera. Czy minus czwórka jest i w tym, i w tym przedziale? No jest. W A i w B też jest i tu, i tu, więc spełniona jest zasada iloczynu, więc domykam. 0 też jest i tu, i tu, więc też z pewnością domykam. Teraz wypiszmy sobie A różnica B, czyli to, co jest w A, a nie ma w B, no to zapewne będzie to ten tutaj przedział, czyli będzie to co od minus nieskończoności do minus czwórki. No i teraz zadajmy sobie pytanie na temat minus czwórki. Czy minus trójka, czy minus czwórka jest w A? Jest w A, ale jest też w B, więc nie mogę powiedzieć, że nie ma jej w B, czyli nie jest spełniona podstawowa zasada różnicy, czyli tutaj będę musiał otworzyć. Teraz B różnica A sobie napiszmy. Czyli to, co jest w B, a nie ma w A, będzie to ten przedział, który jest tutaj, czyli od 0 do szóstki. No wiadomo, że przy szóstce muszę otworzyć, bo szóstki nie ma w B. A czy 0 jest w A? No jest w A, więc nie będzie w B różnica A, tak? Bo w B różnica A jest to, co jest w B, ale nie ma w A. A 0 jest w A, więc tutaj no, nie będzie występowało. Dopełnienie A jest wszystko poza A. W lewą stronę A nie będzie dopełnione, bo ciągnie się w minus nieskończoność, czyli w prawą stronę będzie od 0 do plus nieskończoności. Przy plus nieskończoności wiadomo, nawias otwarty. Przy zerze też otwarty, ponieważ 0 jest w A, więc nie będzie w jego dopełnieniu. No i dopełnienie B. B dopełnienie będzie z obu stron, czyli będzie z lewej strony będzie od minus nieskończoności, od minus nieskończoności do minus 4 otwarty oraz od 6 domknięty do plus nieskończoności, no bo szóstki nie ma w B, więc będzie w jego dopełnieniu, minus czwórka jest w B, więc nie będzie w jego dopełnieniu. I tak naprawdę to jest wszystko, jeśli chodzi o działanie na przedziałach. To jest bardzo przydatne zarówno na poziomie podstawowym, jak i na poziomie rozszerzonym, kiedy mamy do czynienia z kilkoma jakimiś warunkami, później musimy sobie wziąć część wspólną lub sumę z tych warunków. Ok. Także jeśli chodzi o takie podstawowe rzeczy związane z przedziałami, byłoby to tyle. Zapraszam do kolejnych filmików.